28 lipca, środa. Jesteśmy w Nybro na kampingu nad jeziorkiem. Jeziorko jest przepiękne. Czy może nie takie całkiem czyste. Woda chyba jest dość zimna, bo tam po drugiej stronie widzę, ludzie zaczynają się kąpać. Mają fajniejszy podest, bo my tu mamy kamienie, a tam mają podest i wchodzą, ale jakieś takie krzyki są, także chyba jest woda dość zimna. Dzień zaczęliśmy od przebiegnięcia naokoło jeziorka. To 1,8 km tu było. Także rozpoczął się potem kilka brzuszków, żeby było, że są obóz fit. I teraz będziemy się zbierać na farmę łosi, dlatego żeśmy trafili do Nybro. I podobno też tu jest jeszcze muzeum Jamesa Bonda, więc też spróbujemy do niego iść. I jeszcze jest muzeum szkła, wyrobów z szkła. Zobaczymy, jeżeli nam starczy czasu, to też do tego muzeum pojedziemy. I potem kierujemy się na Molkom. Tam jedziemy do znajomego i tam będziemy sobie 2 do 3 dni. A potem chyba Norwegia. Także jeszcze jeden wzgląd na jeziorko. Tu za mną piękne jeziorko. Pogoda taka sobie, rano troszeczkę pokropiło, ale teraz jest już w porządku. 11 godzina, no tak żeśmy się długo zbierali, zacząć śniadanko, te bieganie, kąpiel. No to tak trochę nam zeszło. No to teraz ładujemy się i na łosie! Kamperek już nam jedzie. Teraz jak się nie otworzy szlabanik, będę musiała jeszcze nabić kod. Także kieruję się do szlabanu. Ale otworzył się! To nie muszę nawijać. To klank, klank. Jesteśmy już na farmie łosi. Jest 12:30. O 13:00 mamy już wykupioną wycieczkę, taką objazdówkę. Teraz, ponieważ mamy jeszcze pół godzinki, to idziemy zobaczyć do sklepiku. Może kupimy sobie jakieś pamiątki z łosiem i potem będę już na tym wycieczce robić, ale jeszcze wam zobaczę, pokażę, jakie są pamiątki. A za wycieczkę zapłaciliśmy 510 koron szwedzkich, czyli około przy przeliczniku 0,45, ale nie wiem, jaki tu jest, bo to mamy kartą i dopiero później po przeliczeniu się okaże. Ale mniej więcej to jest 230 zł za nasz trójkę, czyli koło 70 coś za jedną osobę. Idziemy zobaczyć ten sklep, nadal szukać. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj jest i coś kupimy. Jesteśmy przy takim barze, przy takiej grillowni. Tu są z łosia hot dogi, hamburgery i taki hot dog 45 koron, hamburger 55. Chyba po wycieczce sobie przyjdziemy. A, nawet pizza jest z łosiem. Widzisz, Malwis? Pizza z łosiem. Au.
I takie. To przyjdziemy sobie tutaj później na zjedzenie po wycieczce. Teraz idziemy do sklepu. To są takie wagoniki, w których turyści przejeżdżają. Pójdziemy zaraz do pierwszego wagoniku. Już wcześniej wsiądziemy, traktor prowadzi i my w tych wagonikach będziemy jechać i patrzeć, znając mojego pecha dzisiejszego, prawdopodobnie zostanę pogryziona przez łosie. To jest rozkład miejsc. W tych wagonach mamy wykupione w trzecim wagonie miejsca 14-16 tutaj, czyli to są te miejsca, czyli najbardziej niebezpieczne. O, mówiłam, zostanę pogryziona. Tak to wygląda.
En på det, ja precis.
Jesteśmy już w wagoniku, ale prawdopodobnie nie będziemy siedzieć na tych miejscach, co mamy wykupione, bo chyba jest jedna osoba niepełnosprawna i ona wtedy zajmuje tamte miejsca.
Titta på mamma! Vi slutar nu, vi ska
Ale zobaczymy. Na razie już siedzimy i będziemy chyba za chwilę jechać.
Ska vi ta bilder på dig nu också?
Już ruszyliśmy naszym traktorkiem przejażdżkę. Na razie wyjeżdżamy na drogę. Na razie jeszcze żadnego łosia nie ma, ogrodzone tylko tereny. Teraz musi jakoś tam wykręcić. Właśnie wykręca. Otwierają nam z przodu bramę i teren łosiowy
Så stängde den luckan.
Uwaga, łoś.
się rozpoczyna.
Jest łoś, widzę pierwszego łosia.
Tak.
Na znaku.
Pierwszy łoś na znaku. Dobra, lecimy dalej.
Ja, det tror jag helt.
Ja mam nadzieję, że ty objęłaś tego łosia, bo jakoś tak do góry znowu strzelałaś tą kamerą.
Zobaczymy, mam nadzieję, że nie będą łosie z drugiej strony. Ja też tak mam nadzieję. <laughs> Na razie.
Przywojna.
Wszyscy tutaj się śmiejemy, że wygląda jak w Parku Jurajskim. Wjeżdżamy, bramę nam otworzyli. Tu brama siatka. Wjeżdżamy powoli, tylko żeby się nie skończyło jak w Parku Jurajskim.
Napisy.
Na razie niczego nie widać, czyli gdzieś się czają. Na pewno się na nas czają. Łosia nie widzimy, ale na pewno jest z przodu, bo widać było zza zakrętu.
Tak?
Stoi jeden wielki, prawdopodobnie matka, bo z dwoma małymi. No i my teraz stoimy, on tam coś go karmi, żeby nas przepuścił. Z naszej perspektywy w ogóle go nie widać. Ale kawałek głowy, no ale małe jedzą.
Idzie, idzie, idzie. Widać. Jak ja.
Oni tam go głaskają, dotykają.
Mm.
Kolla, nu passar emot.
Dużo tego nie widziałam.
Inte man når då.
Się wkurzy. Zaraz się wkurzy.
Ja, du ska du ha rumpan på igen.
Jag var snart förbannad.
Dostałam gałązkę. Masz, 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 masz.
Nagrywasz?
Tak mi wyrwał, że nie zdążyłam nagrać.
Pani Łosica.
Ło!
No nie zjadłaś do końca. Hej, wracaj.
Dobra. Nagrałem.
Hej, bo ja ci tu kupę nagrywam. Hej, hej. Hej, żarłoku. A gdzie są małe? Się zgubiły gdzieś. Pochowały i nie widać małych. Jaki wielki.
Wow. Där är hornen. Ser du den?
Idzie. Malwinia, wyciągnij te krzary. Idzie.
De äter de andra. Ser du? Titta nu på den. Där ser du genom hålet där.
Głupi aparat, ja pierdzielę, skąd taki głupi aparat?
Nu går hon fram och flyttar sig kanske. Ser hon nu?
Nej, hon ser nu.
Jakie wielkie łożysko.
Det är en hane, det är en stor konung.
Det är pappa älgen.
No bo ja zaraz wypadnę.
Pappa älgen du.
Mamuś.
Pan nam wręczył gałązki, brzuski.
Titta, där kommer han. Ser du, Elin?
Idzie do nas, idzie do nas, idzie do nas. Moja roślina. Trzymaj. No nie chcesz krótkiego? Bierz, jedz.
Pewnie, że nie.
Bierz, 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 bierz to, co ci daję.
Nie zrobię. Nie da rady.
Teraz to już się ciebie boję.
Nie wiem, czy mogę go dotknąć.
Ja się boję i ja nie będę dotykała. Ty sobie możesz go dotykać.
Ale ma dziwne takie.
Fajne ma, nie? Te uszy takie obrośnięte też.
O, jaki fajny jest, jak koń.
Pokaż, jaki jesteś fajny. Ja się cię trochę boję.
Nie bój się, nie bój się. Dotknij tego. To jest takie...
Czy on ma taki myszek?
No, mięciu się.
Ale fajny.
A czemu ma taki meszek?
Wszędzie ma meszek.
No widocznie taki ma.
Żarłok jeden. Masz tu, masz, masz, masz. Dobra, dobra, nie, przepraszam. <laughs> Ja się boję.
Dlaczego to zrzuciłaś?
Ja, de är där, ska
Auć!
Masz tu jeszcze. Wracaj.
De kommer nu, nu kommer han.
No jak Krzysiu. Idzie do nas jeszcze samica.
Taś, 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 taś.
Ale jakąś tak drogę zmienia. No i znowu się schowała za drzewka.
One wybierają nieoczywiste drogi.
Chodź, chodź, czekaj, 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 ona tutaj będzie szła. Chodź, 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 chodź.
<laughs>
No chodź. No z drugą stronę idzie.
No sami znowu. Tutaj, tu, tu, tu.
Ej, tu mamy też.
Eee.
Där är mamman.
Chodź, chudzinko, jaka ty chuda jesteś.
Ona jest młoda.
My też mamy.
Mm.
No, poszła jednak tam się skusiła.
No większa gałąź.
Chodź, tutaj jest.
Tu mamy, tu.
Ja, du lugna, lugn och fin.
Jakieś marne resztki macie.
Jajamensan.
Tu bardziej się opłaca.
A mokra jest? Jak ona mokra?
Mm.
Nie, ona taka będzie większa.
No, ale patrz, jakie ma długie nogi.
Ja, den är jättestor den också.
No, strasznie długie.
Den vill också ha mat.
Naprawdę. Niesamowicie długie.
Prawdziwa modeleczka.
No.
No.
Właśnie z wybiegu chuda, długie nogi.
Chuda, długie nogi.
Z wybiegu przyszła zieleninki, troszkę sałatki. I do widzenia, znowu na wybieg.
Du matar jättemycket.
O, tam u góry też leci jakiś. Leci następny, tam u góry leciał.
Gdzie?
Mm.
Widziałem tam.
Przecież one nie latają, one chodzą.
W lesie.
Ruszyliśmy traktorkiem. Teraz przejedziemy. Pan rzucił jej brzuskę na dół, żeby nam nie przeszkadzała.
Där är storkungen. Den kungen här.
A my przejeżdżamy.
Zaraz ją pogłaskamy.
O, właśnie, zaraz ją spróbuję.
Mamuś, dawaj.
Na pupie może pogłaskam.
Dawaj.
Głowę ma daleko, nic mi nie zrobi.
Jajamän.
No.
O, jaki... O. Jeszcze jeden przy wodopoju. I chyba już kończymy przejażdżkę.
Nej, förlåt gumman.
Będziemy się zbliżać. Je, pije. Taki mało przyjazny nam.
Du ska se de bilderna Tobias har tagit dem är jättefina.
Nie chce przyjść. No i koniec przejażdżki. Wyjeżdżamy właśnie poza bramę naszej farmy łosiowej i podążamy w stronę parkingu.
Chyba.
Chyba.
Ja, de har så bra päls så de känner
Jeszcze widzieliśmy Danielę i widzieliśmy
Teraz tak.
Det bara rinner av.
alpaki, ale tak troszeczkę oddali i z drugiej strony, także nie było jak tego w ogóle nagrać. Dobra, weszliśmy do sklepu. Są różne torby, koszulki. Zastanawiałam się nad kupnem koszulki, ale ta koszulka kosztuje 229 koron. To jest tak 115 zł. No to w sumie jakaś taka nieszczególna, aż żebym tyle chodziła w koszulce. Ale ja nie bardzo tak lubię te koszulki, chociaż bardzo ładnie wyglądają. Ale weźmiemy sobie chyba kubeczki. Kubeczki są różnego typu. I już tak, o, ten kubeczek sobie weźmiemy. One kosztują o 150 chyba.
Tak, ten kubeczek sobie weźmiemy. I zaraz pokażę, który jeszcze, bo sobie już wybraliśmy. Tu o, są takie z łosiami. Kubeczki to jednak będą wykorzystane. I tu taki kielich dla mojej córki z łosiem. Można popatrzeć tak. Stawia się tak i jest kieliszek. I to sobie właśnie weźmiemy.
Okay, but you asked about do you want bread? So I because I thought
Jeszcze piersiówki. Co tu jeszcze mamy? A, jeszcze jedzenie. A, nie, to są jeszcze z drewna. I teraz zaraz zobaczymy kiełbasę z łosia. Tu jeszcze jest kiełbasa z łosia. Kabanosy. Wełna z alpak. No i kubeczki jeszcze inne. Ale już mamy wybrane, co chcemy.
A masz? To ci prześlę.
Koszulek zrezygnowaliśmy. A magnesy na lodówkę nie są jakoś takie szczególnie fajne. A to nawet są takie znośne. Już kupiliśmy. Zapłaciliśmy 447 koron, ale w tym mamy za 100 koron jest kupione burgery. No ja nie wiem, czy lubię, tak więc ja nie kupowałam dla siebie. Czyli po 50 koron burger, czy 25 zł to cena taka normalna, <laughs> jakbyśmy nawet kupowali w Polsce zwykłego burgera, a nie burgera łosiowego. Także ceny umiarkowane, jeżeli chodzi o jedzenie. Natomiast cena tych kubków, no 75 zł za kubek, dużo. No ale trzeba coś mieć z łosiem, więc kupiliśmy. Klank. Jesteśmy w tej grillowni, te hamburgery. Hamburgery już dostaliśmy. Dostaliśmy bułki i pomidor i ogórek. I teraz pokażę, bo tu samemu można sobie bułki podgrzać na ogniu. Zaraz to. No więc dostaje się tu zimne burgery. Burgery samemu trzeba na grillu sobie przygrzać. Potem można sobie też przygrzać, zgrillować bułeczki. I tak to właśnie wygląda. Samemu przygotowuje się jedzenie. Dobra. Jesteśmy w tym barze, tak pokazałam, przypiekamy sobie burgery. Ponieważ dostaliśmy, te burgery są zimne, same można sobie tyle, ile się chce podgrzać na tym grillu, czy podgrzać, dogrillować. Tak samo bułeczki można podgrzać. No a jeżeli chodzi o noszenie tutaj maseczek, to nikt nie nosi. Jak jesteśmy drugi dzień w Szwecji, tak jeszcze nikogo nigdzie nie widzieliśmy w maseczkach. Nawet pani przygotowująca jedzenie nie ma rękawiczek ani maseczki.
I tak to właśnie wygląda, więc i kontrola też na zejściu z promu, też nikt nie kontrolował, czy coś przewozimy, czy nie przewozimy, także nie ma żadnych kontrol. To wszystko, co jest wypisane, to jest na razie nieprawda, nie sprawdziło się. Zobaczymy, jak będzie dalej. Na razie klank, klank.
Alkoholowe.
Tak wygląda nasz burger łosiowy.
Den möchte ich nicht, den können die Kinder essen.
Pierwszy gryz burgera łosia. No mają.
Dann sind die Toiletten alles.
Nawet,
Dużo pieprzu.
Brot reinmachst, dann werden die nur halb so groß.
nawet dobry.
Trzeci gryz. To był mój pierwszy w życiu burger łosiowy.
Dziękuję. No, dobry. Bang, bang. Dotarliśmy teraz do Muzeum Jamesa Bonda i będziemy wchodzić do środka, ale chyba nie możemy psa, będziemy musieli go chyba włożyć. Także zaraz pokażę zewnętrze. To tak wygląda. Tu jest przyczepka. Tu jest Muzeum Jamesa Bonda 007. Tu są kobiety z filmu. Reklama lodów, ale to nie. I teraz będziemy wchodzić do środka. Wow, to jest na twarz. Idziemy zobaczyć, czy tu są bilety. Co tak to wygląda. Tu są pamiątki, tu są sklep bondowy. Motor. O, pistolet Jamesa Bonda. Ale chyba pozamykali już. Miało być do 16. Zdaje się, że do 15 i koniec. Dobrze
Zamknięte jest już.
No więc przyjechaliśmy za późno. Okazuje się, że w internecie jest źle czas podany. Tam było, że do 16, a tu przyjechaliśmy na miejsce. Oni mówią, że jest krócej. Nie wiem, czy do 15, czy 14, bo jeszcze 15 nie ma, ale już jest zamknięte. Pan się tłumaczył, że to w internecie jest zły czas. Jeszcze idę na tyły, ale zdaje się, że tu nie ma nic takiego, bo cały budynek, w którym jest podobno samochody, motory, którym jeździł James Bond, no niestety jest pozamykany. No tutaj nic ciekawego nie ma, same jakieś takie rzeczy stare, czyli śmieciowisko. No nic, to jedziemy do Molkom, skoro nie możemy zwiedzić Jamesa Bonda. Jakbym wiedziała wcześniej, to byśmy najpierw pojechali tu, a potem na łosie. Ale no trudno.
Jedziemy, będziemy szukać, może jeszcze będą gdzieś jakieś fajne muzea. Na razie tyle. Klank, klank. Dojechaliśmy do Molkom. Jesteśmy tu na takim osiedlu takich domków jednorodzinnych. I jechaliśmy tak przez takie tereny, to było głównie jakimiś małymi wioskami, lasami, polami. Nie wiem, tak nawigacja jakoś dziwnie nas prowadziła. Ja mam prawdopodobnie źle ustawione, chyba mam ustawione na drogę rowerową. Potem jak sobie przeliczę to na samochód, to tylko mi zmienia czas dojazdu, natomiast nie zmienia mi już innej trasy na trasę szybką, więc jeździliśmy głównie po tych trasach takich polnych, drogach, których właściwie nie są szybką, autostradą, tylko takie właśnie, gdzie można przejeżdżać rowerami. Ale za to zwiedziliśmy bardzo fajne takie miasteczka, w których są domy typowo szwedzkie. One są pomalowane na taki kolor czerwony. Zaraz pokażę od góry, tutaj też jest taki jeden dom. Właściwie to jest taka dziwna czerwień, taki ni to mahoń, ni to palisander. I wszystkie drewniane miejsca, czyli takie i balustrady, i przy okiennicach, i dookoła dachu są pomalowane na biało i dachy są bardzo strome, takie przystosowane do tych mocnych zim w Szwecji, bo jesteśmy już taki na Szwecji, Molkom jest tak bardziej na północ. Zresztą widać, jest godzina teraz 21:30. Jak byliśmy tam wcześniej, to o godzinie 21 było już ciemno. Tu jest 21:30 i jest jasno. Właśnie Szwecja charakteryzuje się tym, że im bardziej na północ, tym jest bardzo długo jasno. Jak 15 lat temu byliśmy w Szwecji, w Östersund, to tam praktycznie o godzinie 2 było jeszcze jasno, tak się zaczynało ściemniać, natomiast o 3 już zaczynało się rozjaśniać. I tym właśnie północ Szwecji o tej porze roku jest taka charakterystyczna, że właściwie jest ciągle jasno i ciężko tu zasnąć. Więc już żeśmy dojechali, teraz idziemy właśnie coś sobie zjeść i później jak będę przy tych domkach, to jeszcze pokażę, bo nie wiem, czy tam mogę wejść na ten teren, ale na pewno jutro gdzieś będziemy, pokażę dokładnie, jak wyglądają te szwedzkie domki, bo jeszcze chciałam powiedzieć, że w tym miasteczku, gdzie przyjeżdżaliśmy, właśnie takie pomalowane typowo na szwedzki kolor, one wszystkie są jeszcze z flagami szwedzkimi. I Szwedzi właśnie, którzy dbają o to, żeby to był taki typowo szwedzki kolor z tą flagą, mają właśnie dopłacane do utrzymania takiego typu domku. A teraz idę już zjeść. Jutro będziemy zwiedzać te okolice i wtedy pokażę, jak wyglądają te typowo szwedzkie z flagami domki. A tak to klank, klank.